A można było zbudować nowoczesne miasto, ale właściwie można, nie można. W tych warunkach politycznych i gospodarczych, które po wojnie u nas panowały, to nie moglibyśmy przecież zafundować sobie odbudowy Gdańska w stylu Rotterdamu. To jest pierwszy etap odbudowy Rotterdamu, zbombardowanego przez Luftwaffe, notabene już po kapitulacji Holandii. I to jest ocalały mały fragment miasta, port Delfshaven, który jako żywo bardzo nam Gdańsk przypomina, bo gdańska architektura historyczna jest blisko spokrewniona z niderlandzką i północno-niemiecką. A tutaj tylko szybciutko jest przykład, jak może pozostawiony, nieodbudowany kościół, z którego została tylko wieża, jak pięknie może się odbijać w lustrze, którym jest szklany budynek. U nas to się przyjęło, że mówi się taki straszny budynek, szklana klatka albo betonowa klatka. No to w tej szklanej klatce Święty Mikołaj, wieża Świętego Mikołaja przepięknie się odbija. Tak dokładnie znam dość Hamburg i muszę powiedzieć, że to odbicie w tym lustrze jest znacznie ładniejsze od samej wieży w oryginale. Po lewej stronie. Tak. No i w rezultacie tej odbudowy, która miała się opierać na rekonstruowaniu i restaurowaniu budynków zabytkowych, na odbudowie niektórych domów mieszczańskich, które się jeszcze częściowo zachowały, albo do których była doskonała dokumentacja, to była część, i na neutralnym wypełnieniu reszty głównego miasta budynkami, które miały nie razić w zestawieniu z zabytkami. Wielkim zmartwieniem do niedawna było to, że to jest taka martwa ta Motława. I to niektórzy rzeczoznawcy, jak na przykład pan Hille, który się doskonale zna na urbanistyce i na architekturze, mówił, że to architekci są winni, że są puste, że pusta woda jest na Motławie, bo przecież tam powinny być spichrze i powinny być na wyspie spichrzów.
Spichrzyc. O i może jeszcze trzeba by było flisaków zrekonstruować albo powinni zmartwychwstać, żeby dla przyjemności niektórych publicystów nosili na plecach worki ze zbożem do tych spichrzyc, które miały być ściśle odbudowane według dawnych zasad. To naturalnie nie można by im było przecież zrobić żadnych urządzeń ssących, bo takich zabytkowych nie było. No to jest może zbyt złośliwy dowcip. I była martwa nie dlatego, że architekci popełnili te błędy, tylko że nie miał kto po niej pływać. Ale wprowadzenie przecież mariny, to Państwo widzą gołym okiem, jak tam jest, i ona już jest za mała i trzeba ją będzie rozbudowywać, bo tam są wszystkie miejsca zajęte i nareszcie po tej Motławie pływają różne obiekty i widok z Dolnego Miasta na Długie Pobrzeże z żurawiem to jest jeden ze szlagierów fotograficznych, które takie zdjęcie samo się robi i ono już z natury rzeczy będzie interesujące, bo to wszystko mamy, co powinno być na dobrym zdjęciu, jest kontrast, jest kontrast. Teraz jeszcze mamy do dyspozycji przecież kolorowe fotografie, wymarzone tematy do zdjęć. Dalej proszę. Ale te kłótnie, o których mówiłem, wcale nie wygasły w 1947 roku. Do dzisiaj ciągle dostajemy postulaty od miłośników, prawdziwych miłośników Gdańska, którzy mają specyficzne wyobrażenie o tym, jak jeszcze ta reszta, bo przecież jeszcze zostało trochę do roboty w tym Gdańsku, a zwłaszcza w jego otoczeniu. I żądają rekonstrukcji. Najbardziej skrajne postulaty to żądają całkowitej rekonstrukcji nawet takich obiektów, jak tutaj zarząd prowincji, czyli w czasie Wolnego Miasta Gdańska, Senat Miasta Gdańska to miał siedzibę swoich władz. A ja bardzo przepraszam, ale ja przeczytam tutaj cytat z mojego pisania.
Albo opowiem tylko, że ten budynek to jest kiepski pastisz kilku gdańskich sławnych budowli. Wieża po lewej stronie została skopiowana ze zbrojowni. Dach głównej części budynku skradziono temu budynkowi, ratuszowi Staromiejskiemu, tylko jest dwa razy większy od tego dachu. I te fasady mają reprezentować domy patrycjuszowskie, ale są brzydsze od tych domów i złe proporcje mają i poza tym mają balkony, z których bardzo się naśmiewali gdańscy niemieccy profesorowie Technische Hochschule, nasi poprzednicy tutaj na Politechnice. Więc to jest karykatura, bo jest pastisz dość nieudolnie zrobiony. A już zupełnie bylibyśmy poszkodowani, gdyby powstało coś u nas, coś w rodzaju Las Vegas dla ubogich. Tam za ogromne pieniądze właśnie miłośnicy historycznych rekonstrukcji zbudowali połowę fasady Pałacu Dożów w Wenecji i spięli to z budynkiem wysokościowym i z mostem Rialto, który jest 1,5 kilometra odległy od... On jest, przecież nie jest przy Pałacu Dożów. Ale to się podoba, tam miliony ludzi przyjeżdża częściowo dla tej śmiesznej architektury, a jeszcze na zapleczu tego budynku jest szklana piramida Cheopsa zrekonstruowana, ale szklana, nie kamienna. Nie jestem pewien, czy gondole nie mają jakiegoś napędu tam elektrycznego. No, chroń nas Boże od tego rodzaju reprodukcji. Dalej proszę. Próbowaliśmy, próbujemy drogi trudniejszej i bardziej ambitnej. To jest od kilku lat już widoczne.
Obecnie jest sporo budynków, które spełniają postulat wysuwany od dawna przez szacowne gremia międzynarodowe, które uchwałą Międzynarodowego Kongresu Architektów i Techników Zabytków w 1964 roku uchwaliło Kartę Wenecką, która powiada, tylko jeden cytat, że wszelkie uznane za nieodzowne prace uzupełniające mają wywodzić się z kompozycji architektonicznej i mieć znamię naszych czasów. To proszę Państwa, proszę to sobie te trzy słowa, znamię naszych czasów. Bo przecież w okresie renesansu gdańskiego, który stworzył takie wspaniałe budowle, nikomu nie przyszło do głowy, żeby budować neogotyckie domy. W okresie baroku budowano domy barokowe, które swoim kalibrem, swoją skalą, swoimi modułami nawiązywały, ale nie kopiowały, broń Boże, domów z poprzednich epok. I tak było przez cały czas. Gdańsk już istnieje no, te swoje 1000 lat, a główne miasto ma 700 lat mniej więcej. I to nie jest żaden jakiś nowy wynalazek, tylko że te domy usiłują mówić, bo domy nie mają języka, ale mówią do nas. Mówią, pochodzę z początku XXI wieku. A nie kłamią tak jak budynki pseudorekonstruowane, które mówią, jestem domem mieszczańskim z XVI wieku, a tymczasem to jest hotel z XX wieku. No przecież nie tędy jest droga. To jest projekt zrobiony przez pracownię Fort. Autorzy może darują, że duże zespoły architektoniczne. Ja nie będę wszystkich nazwisk czytał. Jeżeli napiszę, a chciałbym napisać jeszcze jakąś broszurkę o odbudowie Gdańska, to tam będą uhonorowani wszyscy autorzy ciekawych projektów architektonicznych. Inny budynek.
Apartamentowiec Symfonia. Może nie wszyscy Państwo nawet widzieli. Trzeba się pofatygować na Ołowiankę i z Ołowianki jest najlepszy widok na drugą stronę Motławy, gdzie na targu rybnym zostały zbudowane apartamenty przez zespół tragicznie zmarłego profesora Kuryłowicza. Jest 14 apartamentów od 60 do 130 metrów kwadratowych, usługi na parterze i budynek, nikomu nie przyjdzie do głowy, że to jest jakiś barok. Wiadomo, że to jest współczesna architektura, XXI wiek, ale zachowuje moduł tej starej, tradycyjnej zabudowy. Dalej proszę. Ośrodek Kultury Morskiej. Pracownia APA Mirosława Frączaka i innych koleżanek i kolegów. Większość to są panie. Jest feminizacja zawodu architekta. Są takie zespoły, które w 80% składają się z pań. Bardzo dzielnie sobie nasze koleżanki, młodsze ode mnie, trzykrotnie młodsze ode mnie, dają sobie radę. I warto zwiedzić przy okazji, to jest nowe skrzydło Muzeum Morskiego, przez żuraw się wchodzi. Wspaniałe widoki stamtąd są i z zewnątrz też można zajrzeć do środka, bo budynki są przeszklone i w środku są wykorzystane możliwości nowoczesnej techniki dla ekspozycji muzealnych. To jest przyszłość muzealnictwa światowego. Proszę. Jeszcze nie zbudowany, bo coś tam inwestor choruje na brak środków. Nowy spichlerz przy ulicy Chmielnej Spichrzowej. Znowu pracownia Ford kolegi dziekana Paraszewicza i zespołu Targowski Mazur i tak dalej. Jeszcze są koleżanki i koledzy. Proszę zwrócić uwagę, w środkowej części widzimy częściowo zachowane ruiny spichrzowe i wmontowane w te fragmenty ocalałe z dawnej wyspy Spichrzów nowoczesne rozwiązania techniczne i technologiczne.